Zapomniałam, jak się walczy.
Mówisz to teraz?
Kurde, sio!
Co, jak ty to zrobiłaś? Tyle filmów, tyle grania w tą grę.
I wszystko to jak krew w piach.
Dzień dobry wszystkim.
Cześć. Obecnie jest wcześnie rano.
Wczesna rano to jest 11:40.
Lecimy do starej kopalni, szukamy Jana.
Czy wiesz, jak się dostać do starej kopalni?
Nie, będę eksplorować sytuację. Możliwe, że powinnam kogoś zapytać, ale poeksplorujmy trochę. Co jest? Nie chciałam z tobą rozmawiać, typie.
Zniknął gdzieś jeden z naszych strażników. Nazywa się Nek. Po prostu miej oczy szeroko otwarte.
Nek. Dobra. Nie jest mi istotne, co będę z tego miała.
Będziesz miała dozgonną wdzięczność Diego.
Już nie pamiętam, jak ten typ się nazywał.
Który?
Którego szukam. Jakiś neker? Chyba neker.
Nek, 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 nek.
A, nek. Nek.
Tu możesz sprzedać coś ewentualnie.
Pokaż mi swoje to ma... Nie chcę nic sprzedawać, nie chcę nic kupywać. Idziemy dalej.
Gdybyś tak miała w każdej galerii.
Chodzi ci o galerię handlową?
Tak. Chociaż nie, sprzedawać jeszcze spoko.
Zapewne masz rację.
Inni mają ścieżki, a Madzia ma mury zamku.
A, bo tędy się... To nie jest ścieżka!
<laughs>
Dobra, ja myślałam, że jest to ścieżka. Nie, no to zejdźmy stąd. Mam zapytać o niego Fletchera. Znajdę go w pobliżu areny. Dobra, szukamy Fletchera. Gdzie ty teraz jesteś, panie Fletcher?
Raczej w chatach go nie znajdziesz teraz, bo jest dzień. Za dnia ludzie wychodzą na ulicę i żyją życiem.
Zupełnie inaczej niż ja. Ty też miej oczy szeroko otwarte. Dobra, elo.
No, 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 no.
Żyję.
Wiesz co, bezpiecznie idź tam. A już na pewno nie wchodź po tej drabinie, bo z niej bardzo łatwo zjechać na dół. Jest taka źle skonstruowana drabina. Ta drabina była zła.
Podwozie też było złe.
Snaf.
Tak.
Potrawka z chrząszcza, ale snaf.
Tą rolę w remake'u Gothica miał zagrać Makłowicz Snaffa.
Nie.
Podobno. Czy tam chcieli go namówić chyba. Co się dowiedziałeś z rozmowy ze Snaffem?
No, że typ poszedł po składniki i nie wrócił.
Dokładnie.
Prawdopodobnie ktoś go, no mówiąc ładnie, zabił. Więc idę szukać, po prostu eksplorować te miejsca, gdzie one były. Szukam tej zawalonej wieży, tego wyjścia południowego.
O.
I będę szła najpierw po grzyby, czy piekielniki, nieistotne. Dobra.
Wokół tego questa też narosło dużo różnych teorii spiskowych.
Lubię teorie spiskowe. Pędzimy.
Ty się szybko orientujesz w terenie, widzę.
Tylko piekielniki chcę, nie chcę gorzkiego chleba.
Tak. Ale gorzki chleb też zbieraj, bo on jest dobry na jedzonko, wiesz? No i teraz tak.
Tu jesteś, gnido, dobra, chodź tu do mnie.
Tylko spokojnie.
Chodź, no chodź do mnie, chodź.
One dookoła ciebie wszystko widzą się w pole, więc ja bym podszedł z tej strony, żeby złapał mnie ten, a nie tamten.
Chodź, kici, kici, kici.
A, jeszcze trochę.
Chodź, kici, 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 kotku.
I za trzecim razem...
Zapomniałam, jak się walczy.
Mówisz to teraz? Cofnij się, żeby tam cię nie... Uciekaj stąd w ogóle. <laughs> Bo nie będziesz miała szansy w ogóle.
Tak, wiem, widzę. O, ty kurde! Kurde, sio!
Jak u Hitchcocka.
Jezus Maria, przeraziły mnie.
<laughs>
One mnie gonią? Ty, o Boże!
Jezu, to jest przerażające, bo ja nie widzę, co w ogóle jest z tyłu postaci. Typie, uciekaj, chowaj broń, może nie będą wtedy chciały.
<laughs>
Dobra, muszę cię wybawić.
Wywabić chyba.
Wywabić.
<laughs> Wybawić chcesz kretoszczura?
Szczurokrecie!
<laughs> Myszo, jeleń.
Szczurokrecik! Zapomniałam, jak to się robi, a już wiem! Oh my god.
<laughs> Zabierz mięsko, ziemniaczki zostaw.
Oh Jesus.
<laughs> Mierzycie się wzrokiem. A, dobra.
Najlepsza taktyka.
To.
O, już widziałam, widzisz, widzę. Już widzę typa. Tak czułam, że to tak było.
I teraz słuchaj dokładnie dialogów, dobra? Bo to jest bardzo fajny quest.
A, że ktoś zwali winę na kretoszczury, a to nie były kretoszczury.
Czy ty grałaś już w Gothica kiedyś?
Nigdy natomiast tak często są skonstruowane kryminały, że zawsze zabójca jest na pierwszych kartach powieści. Prawie zawsze. Więc całkiem możliwe, że zabił go Snuff.
O.
Skoro on go wysłał po to, to jest możliwe, że zabił go Snuff.
Co, jak ty to zrobiłaś?
<laughs> Nie znałeś tego? <laughs>
Jak? Czyli ci się zbagowała gra, zobacz.
Dlaczego?
Bo zostało ci to. Czyli ty zbagowałaś grę i rzuciłaś kubkiem jednocześnie. Jak? Jak to jest możliwe?
Może się nie zbagowało nic.
Zbagowało się.
Może jednak nie, co?
Bardzo się zbagowało. Bo...
Już jest okej, widzisz?
O.
<laughs>
Jak?
Bo wy pewnie wszyscy myśleliście, fani Gothica, że ona jest zbagowana, a w nią po prostu trzeba umieć grać.
Tyle filmów, tyle grania w tą grę.
I wszystko to jak krew w piach.
Ty, fajnie zrobili, że tu nie pada, bo jesteś pod daszkiem.
Jest jeszcze takie promienie słoneczka i dupka.
Ej. I dupka też.
<laughs> Co to jest bagienne ziele? Bagienne ziele.
Znalazłem przy nim ten amulet. Proszę, oto on.
Właśnie o ten amulet mi chodziło. Mądry z ciebie chłopak.
On powiedział, właśnie o ten amulet mi chodziło, ale on nic nie powiedział o amulecie wcześniej.
Zły, nie bez przyczyny jest zły.
Według mnie zły chciał, żeby ktoś znalazł amulet i mu dał, żeby...
I mu dał, żeby nie było, że on zabił.
Tylko żeby był dowód na to, że wiesz, żeby wszyscy myśleli, że ty odkryłaś miejsce zbrodni, bo go kretoszczury zabiły. Teraz możesz mieczem ich zarżnąć. Ale tu jeszcze jest trudniejsza <laughs> sytuacja niż tam, bo...
2 hours later.
Do czego zmusza ta gra? <laughs> Nie wiem, jak powiedzieć, jak żeby zabić chrząszcza w Gothicu. To nie jest takie proste.
Dlaczego on łazi w ogóle pod murkiem?
<laughs> Prawie jesteś... O!
Będzie potrawka z chrząszcza ala snuff.
Z ryżem i grzybami.
A są jakieś fajne kryminalne gry na komputer? Jeśli wiecie, napiszcie. Chętnie zagram.
Bo ja bym te punkty wydał teraz, żeby trochę ułatwić ci bicie się. Wolisz trudne bicie się.
Bicie się nie jest trudne w tej grze. Więc tak, test zaufania teraz, okej. Stara kopalnia. Szukam starej kopalni. Tam na człowieka mieli mi Jan. Dostanę bardzo, okej. Lista nie może się przestać do nowego obozu, czyli stara kopalnia Jan.
<laughs> Pamiętasz tego wilka, co cię zabił na hita?
Pamiętam.
To się tamtędy idzie. Czy chcesz kupić mapę? Ona ci pomoże.
No dobra, muszę iść do kupca. Masz patent na wilka?
Nie z twoimi umiejętnościami.
Że to takie dobre, czy takie złe? Bo nie wiem.
On po prostu jest dla ciebie praktycznie nieśmiertelny w tym momencie.
Jesteś pewny?
Tak. Na miliard procent. Uciekaj. <laughs> Uciekaj!
Zapomniałam. Nie, ja go pokonam.
To jest matematycznie niemożliwe, bo nie masz tyle punktów siły. Nawet mu obrażenia nie zadasz.
Potrzymaj mi piwo.
Ha! Ja go mam na jednego hita. Do 3 razy sztuka.
Dobrze.
To mój pierwszy raz, powiedzmy.
Że teraz?
Tak, bo zapomniałam wtedy wyjąć miecz i użyć mojej taktyki.
A, i teraz patrz.
<gasps>
Patrz, daj. Widziałeś? Kretoszczury z wilkami się nie lubią. To jest brutalna gra.
To jak ja mam tam zajść? Muszę ominąć wilka, czyli nie mogę iść tędy.
Te dziady, one też są mało, mało bezpieczne. Na twoim miejscu aktualnie to bym próbował pojedynczo wywabiać ścierwojady, albo bym leciał, pruł tak jak ty teraz to robisz. Uciekaj, leć, leć tam w tamtą mańkę, gdzieś sobie dotrzesz. Ścierwojady to twoja specjalność, widzę. Ty kurde, na pamięć wszystko widzę.
Mam dobrą orientację w terenie. I muszę znaleźć kogoś, kto się nazywa Jan.
Tak.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać. Od co? Uuu.
Jesteś w kopalni.
Uuu. Jestem w kopalni. Kim jesteś?
Jesteś zwycięzcą.
Drake! Ha! Drake! Dobrze idę?
Dobrze. Bardzo dobrze, nawet bym powiedział. Ja pierniczę, weź mnie nie strasz. Jeszcze poznasz, jak przyjemnie się wchodzi i schodzi po drabinie.
Uuu, siema.
Co?
Jak ty przeszłaś te dialogi?
Normalnie. No, przyszłam po listę.
Wiesz, że musisz się wrócić do starego obozu?
Po chuj.
Bo jak gadałaś z Diegiem, nie zapytałaś go o to, gdzie możesz dostać mapę, więc już nie wiedziałaś, gdzie jest mapa. Mogłabyś ją dostać za mniejsze pieniądze, jakbyś zapytała Diego, jak dostać tą mapę. A żeby zdobyć listę od Jana, to musisz zapytać Diego, jak ją zdobędziesz. I on ci musi to powiedzieć. Powiesz mu, że przysłał cię Diego. I ta postać teraz nie wie o tym, że to ma mu powiedzieć. To nie jest jak w Wiedźminie, że oni ci tam przyprowadzają jak za rączkę. Ty musisz czytać, ty musisz klikać i się dowiadywać. Ale masz save'a tutaj na przykład, możesz się wydostać. Dzieciaki kiedyś jak grały w Gothica, to nie wiedziały, jak przejść grę, bo naprawdę trzeba te dialogi przeczytać
To jest gra dla dzieci, mówisz.
od 12 roku życia.
Gra dla dzieci. Z prawie gołymi babami jest to gra dla dzieci.
Związanymi babami. Abyś wpadła do wody.
No i co? Zabiłabym się?
Nie? Ale musiałabyś szybko się dowiedzieć, jak wypłynąć na powierzchnię. <laughs> Wszystko pominęłaś.
Skoro ta lista jest taka ważna, skąd pewność, że Jan wyda ją komuś takiemu?
Bo powiesz mu, że przysłał.
Tak zrobię.
Dokładnie, tego ci zabrakło. Może tak, chcesz dołączyć do starego, nowego obozu, czy do świrów z sekty?
Do świrów.
To nawet nie musisz wykonywać tego zadania z listą od Jana. Teraz tak, bo musisz zrozumieć, do czego ta gra zmierza. W pierwszym rozdziale to ty musisz się w ogóle dostać do któregoś z obozów, bo do świrów z sekty się łatwiej...
Nie no, są ciekawsi.
Którzy ciekawsi, że co?
Świrzy chyba, nie?
Świrzy?
Świrów z sekty.
Z sekty, tak?
Tak.
I masz wywalone na te listy, tak?
Tak.
To musisz się najpierw jakoś tam dostać do tych świrów. Mogę ci podpowiedzieć też, jak to zrobić fajnie. Jak tam dojść nie samemu. Ktoś, kto ci będzie ubijał po drodze wszystkie bestie na przykład i da ci sporo doświadczenia.
Dobra.
I taka osoba znajduje się tam, gdzie jest Fisk.
Jesse! <laughs> Jesse, yeah, bitch!
<laughs> Ty, a można odwzorować Breaking Bada w Gothicu.
<laughs> Jesse! Yeah, bitch.
Niezły a to postaram.
Co on robi? A dlaczego mnie bije?
Uciekaj, spierdaj. I to szybko. Dlatego, że nie zapłaciłaś za ochronę. Uciekaj, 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 uciekaj.
Słyszałeś? To mój kręgosłup.
Do tej pory przemawiał do nas wyłącznie za pośrednictwem wizji.
Lubię duchowe tematy.
Wkrótce stanie przed nami
Temu wybrałam świrów.
W dorosłym życiu też.
Nie, akurat w dorosłym życiu
nasze siły duchowe. Uda nam się nawiązać z nim.
ja jestem świrem. No, to zapisuję.
<laughs> Dziękujemy wam.
A.